My mamy produkty <clears throat> dla tej niszy, która nie chce wydawać po 60 i 80 tysięcy za kotły, bo my dostajemy takie wyceny na wasze kotłownie. Zanim pójdziemy dalej, moi kochani, zaobserwujcie profil i obejrzyjcie film do końca. To się przekonacie. To jest jakiś dramat w ogóle. My mamy produkt dla większej części Polski, która nie jest nie jest taka designerska, że tak powiem. Widzicie, nawet tego nie potrafię wymówić, więc jakby bo trochę mnie nerwy biorą, jak słucham, patrzę i widzę i rozmawiam z przyjaciółmi na live'ach na TikToku, które są codziennie i przychodzą i podzielają moje zdanie. Dlaczego są sprzedawane? A, jeszcze jeden temat. Kurwa, jeszcze gorszy, przepraszam. Wyobraźcie sobie, że z listy ZUM wyrzucono Stalmark i Kostrzewę, dlatego, że mieli palniki, że mieli kątowniki wspawane w kotle. Słuchajcie, co to jest za bzdura? A wiecie dlaczego? Dlatego, że ten kątownik w tym kotle nie zrobi tyle krzywdy, co kurwa ta stalowa wężownica. Ja specjalnie przyknąłem, bo ja już po prostu nie mogę. Więcej krzywdy zrobi stalowa wężownica w układzie niż te kątowniki wspawane w tym kotle. Przecież to jest jakby takie logiczne. A nie wiem, państwo nakłada na to reprymendę i sprzedawajcie te bufory z tą stalową wężownicą. Klient więcej energii będzie musiał zgromadzić w tym buforze i więcej energii dać do tego bufora. Taka jest prawda. Bufor ze stalową wężownicą, kochani, kosztuje was 3 razy więcej energii, albo nawet i 5 razy więcej energii niż bufor z miedzią, który jest totalnie bezobsługowy. Bufor 10 tysięcy. Zwykły bufor 4 albo 5. Koszty eksploatacji bufora podczas jego pracy drugie tyle, albo tyle co mój. No bo samo wygrzanie dla legioneli to jest 1000 zł rocznie. Zastanówcie się, kochani. Masz materiału tyle.